Witam, witam, szczególnie moje ulubione kobitki. Mamy lato. Ten filmik będzie pod hasłem Wrzuć na luz. Wrzuć na luz całkowicie. Czy ty wiesz, co to znaczy wrzucić na luz? O czym będę dzisiaj mówiła? Bez względu na to, jaką wyznajesz wiarę. Dzisiaj chciałabym porozmawiać troszkę o medytacji, relaksacji, wypoczynku na łonie natury, z dziećmi, bez dzieci, z mężem, bez męża, po prostu wrzuć na luz. Parę słów o medytacji. Medytacja to taki, bez względu na to, podkreślam, jest areligijnym sposobem wypoczywania, ładowania baterii. Medytacja to taki moment, kiedy zostawiasz wszystkie obowiązki w głowie i wokół siebie za drzwiami. Kiedy masz czas tylko i wyłącznie dla siebie. Nie mówię o telewizorze, nie mówię o słuchaniu muzyki, chociaż muzyka jest też cudnym sposobem na ładowanie baterii. Ale mówię o takim stanie, kiedy siadasz na krzesełku, fotelu w pozycji lotosu, kładziesz się na łóżeczku, zamykasz oczy i zagłębiasz się tylko i wyłącznie w samą siebie. Odkrywasz tam wtedy stany, których w pogoni za obowiązkami codziennymi nie jesteś nawet świadoma. Czujesz, jak przepływa ci krew. Kiedy wdychasz jednocześnie coraz spokojniej powietrze, czujesz, jak to powietrze idzie od głowy do stóp. Zaczyna się cały wielki proces rozluźniania ciała, które w codzienności życia na okrągło mamy spięte. Podnieś ramiona, opuść je teraz i zobacz, jak przez jedną chwilę masz poczucie, że zrzuciłaś ciężar całego ciała z siebie gdzieś na boki. Tego ciężaru na chwilę jest dużo, dużo mniej. Medytacja właśnie działa w ten sposób. Dobrze przeprowadzona, co ja przez to rozumiem, dobrze przeprowadzona, za chwileczkę powiem, powoduje, że łapiemy taki dystans do całego świata, łapiemy w ciele luz. Dobrze przeprowadzona medytacja jest wtedy, kiedy nie zatrzymujemy się na poszczególnych myślach, które ciągle nam towarzyszą. Nasza głowa jest częścią ciała zdecydowanie nadaktywną.
W naszej głowie mieści się całe nasze życie, nasze sprawy do załatwienia, ponieważ to właśnie w głowach nosimy listy rzeczy do zrobienia każdego dnia. Kiedy kładziesz się do tej medytacji, albo relaksacji, albo po prostu do zwykłego wypoczynku, postaraj się nie zatrzymywać poszczególnych myśli w sobie. Kiedy pokaże ci się, o Jezu, powinnam się zająć dziećmi, nie wchodź w tą myśl, tylko puść ją niczym obłok na niebie. Niech sobie przepłynie. Kiedy pokaże się kolejna myśl i kolejna myśl, pozwól, żeby te myśli przepływały. Nie zatrzymuj ich, albowiem zatrzymana myśl rozkłada się za pomocą hormonów krążących po naszym ciele, rozkłada się po całym naszym ciele. Kiedy pozwolisz sobie na to, żeby ta myśl się pojawiła i przepłynęła, cały proces hormonalny również się wycisza. Kiedy nasza głowa jest spokojna, nasze ciało jest spokojne. Ten luz można osiągnąć, kiedy codziennie dasz sobie zgodę, miła, zapracowana kobieto, na czas tylko i wyłącznie na odpoczynek. Okej, rozumiem, że medytacja nie zawsze Ci się kojarzy dobrze, ponieważ jakoś tak ma taki stygmat buddyjski, choć niekoniecznie, bo są też medytacje chrześcijańskie. Jest to chociażby modlitwa, kiedy głęboko skupiamy się na kontakcie z istotą wyższą. Może być to też relaksacja, kiedy słuchamy muzyki albo słów, które nas prowadzą w nieznane nam tereny naszego wnętrza. Może być to również trening autogenny Schulza, Jacobsona. Tego jest naprawdę ogromnie dużo. Kiedy włączysz sobie internet, spokojnie wpiszesz na YouTubie hasło, w pierwszych momentach wyluzowania internet Ci niezwykle pomoże, ponieważ pomoże Ci przejść przez te progi nieznanego. Te metody są rewelacyjne, można je wykonywać w domu, można medytować, wyluzować, cieszyć się każdą chwilą w domu przy słonku i deszczu. Ale dzisiaj, kiedy mamy lato, jest Cała masa sposobów na to, żeby wyluzować od obowiązków, których mamy nadto dużo w każdej chwili. Wychodzisz z mieszkania, wychodzisz przed dom i co cię otacza? Czy jesteś świadoma tego, że wokół jest jakaś atmosfera? Jak wiele z nas przeżywa życie, nie kontaktując się z naturą. Jak wiele z nas, wychodząc z domu, myśli dziecko do przedszkola, ja do pracy, zakupy i tak dalej, i tak dalej. Nie zauważamy, że świeci słońce albo pada deszcz. Nie jesteśmy tego w ogóle świadomi. Ciągle jesteśmy skoncentrowani na zadaniach do wykonania, a nie na stanie naszym wewnętrznym. Ma to niestety bardzo często katastrofalne przełożenie na stan naszego zdrowia, ponieważ nasze ciało poza działaniem bardzo potrzebuje dla równowagi stanu wypoczynku. Kiedyś, kiedy uczyłam się zarządzania czasem, uczono mnie, że podziel sobie dobę na 3 razy 8. 8 godzin pracy, 8 godzin czasu dla siebie, rodziny i 8 godzin snu. Ja wiem, że dzisiaj to nie bardzo już działa, ponieważ w większości pracujemy zdecydowanie ponadnormatywnie poza tymi 8 godzinami. Ale naprawdę nasz organizm jest fenomenalny. Spróbujcie znaleźć czas, choć pół godziny, godzinę, tylko na coś, co Was wyluzowuje. Może być też medytacja przy myciu naczyń. Ale ta medytacja przy myciu naczyń polega, wiecie na czym? Na tym, że w danej chwili jesteś skupiona tylko na myciu naczyń. Nie zastanawiasz się nad tym, że za chwilę musisz podać posiłek albo, nie wiem, zrobić kolejny niezwykle ważny obowiązek dla tak zwanego świata. Tylko skupiasz się na tym, że leci woda, czujesz ją na rękach, widzisz, jak obmywa naczynia. To może być niezwykle wielka chwila naszego relaksu, wcale nie smutnego obowiązku. To może być sposób parzenia herbaty w dużym skupieniu na danej czynności. To może być praca w ogródku w dużym skupieniu na wykonywanych czynnościach w danym momencie. Na tym właśnie polega nasza medytacja. Na tym, że skupieni jesteśmy na danym procesie, który w tej chwili wykonujemy. Pamiętam czasy swojej młodości. Nikt mnie wtedy nie uczył, że można i warto zadbać o siebie w i o swój stan psychiczny, po prostu dając sobie zgodę na wypoczynek. Pamiętam, że były to czasy socjalistyczne, komunistyczne, kiedy bardzo promowało się praca ponad wszystko. Niestety ze smutkiem stwierdzam, że jestem produktem tamtych czasów i w olbrzymiej mierze nauczona jestem pracy, pracy, pracy. Dopiero od paru lat, kiedy moje ciało się starzeje i samo się upomina, wypocznij, zaczęłam odkrywać sposoby na wypoczynek, na czas tylko i wyłącznie dla siebie. I tutaj wrócę do ostatniego filmiku, gdzie moje ciało wręcz wymusiło na mnie stawianie granic, gdzie nauczona byłam, że ta praca jest taka chwalebna i taka właśnie wartościowa, że stanowi o mnie, że stanowi o tym, ile ja z siebie dla świata, ale nikt mnie nie nauczył, że temu światu też trzeba dać szansę, żeby ten świat zadbał o mnie. I wtedy, kiedy moje ciało zaczęło się starzeć, kiedy już nie miało tyle energii, mówiło stop, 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 zaczęłam się zastanawiać, co mogę zrobić z czasem, który pojawiał się w momencie, kiedy moje ciało mówiło stop. Zaczęłam odkrywać medytację, muzykę, która towarzyszyła mi w każdej wolnej chwili, ale nie taka, wiecie, w tle, tylko taka, która przenikała mnie całą i była tylko i wyłącznie procesem uczącym mnie koherencji, czyli takiej spójności mojego umysłu, mojego serca, mojego oddechu, mojego całego ciała. Koherencji, która powodowała, że na jakieś momenty, coraz dłuższe, im dłużej to praktykowałam, czułam się cała spójna, jednolita, a nie rozkawałkowana. Kiedy zaczynałam swoją osobistą pracę z granicami, uczyłam się bardzo prostej techniki, którą i Wam polecę. Wyjdźcie przed dom, budynek i poczujcie, że jesteście całością. Czujecie to? Myślę, że niekoniecznie. Znowuż odniosę się do osobistych doświadczeń, które pokazywały mi jedno. Moja głowa przed tym budynkiem była już 10 kilometrów przed w mojej pracy. Moje nogi prowadziły całe moje ciało tam, gdzie prowadziła mnie głowa. A w tym czasie okazywało się, że idę zbyt szybko, bo nagle zadyszka łapała mnie taka duża, I dotarło do mnie, że moje serce nie jest w stanie przepompować takiej ilości tlenu razem z krwią. Kiedy uczyłam się, czytając książkę, którą Wam polecam, Duchowość ciała Lowena, okazało się, że można to wszystko bardzo ładnie zintegrować w dbałości o mnie jako całość. I teraz stańcie jeszcze raz przed tym domem. Poczujcie, że wasza głowa jest razem z waszym sercem i razem z waszymi nogami. Zobaczycie, jaka to jest zupełnie inna jakość postrzegania i poczucia samej siebie. Na chwilę zamknę oczy, spróbuję się poczuć całością, bo teraz jestem głową, bo próbuję Wam przekazać te wszystkie wiadomości, które według mnie są niezwykle cenne. Ale kiedy zamknę oczy, czuję właśnie swoje serce, jak krew idzie do stóp i na ten moment, kiedy czuję się wewnętrznie spójna, czuję zupełnie inną jakość swojego ciała. Jak wielka potęga jest wypoczynku, wiedzą ci, których życie zmusiło do zatrzymania się w wiecznym biegu. Wiele lat temu pracowałam w Warszawie w hospicjum. Te rozmowy do dziś pamiętam, kiedy ludzie wspominali, że byli w wiecznym biegu, w wiecznym pogoni za pracą, obowiązkami, tysiącem zadań do wykonania i nagle ciało ich zatrzymywało, budzili się w szpitalach, budzili się w różnych ośrodkach, gdzie ktoś albo coś, albo respirator musiał się nimi zająć. Carl Simonton, o którym Wam już wspominałam, amerykański psychiatra, psychoterapeuta, mówi, że zawsze się tak dzieje wtedy, kiedy nie szanujemy samych siebie, dbamy o to, żeby spełnić zadania dla świata, ale nie uczymy się dbałości o samych siebie. Moment, kiedy nas ciało zatrzymuje w biegu, jest z reguły momentem, kiedy weryfikujemy całe nasze życie. Zadajemy sobie pytania, czy było warto. Czy właśnie w takim biegu wiecznym, nieustannym chcemy przeżyć nasze życie.
Ci, którzy mówili tak, żyłem i żyję nadal tak, jak chciałam, to nieliczne jednostki. Z reguły wtedy do nas dociera, że wiele rzeczy mogliśmy zrobić inaczej, że wiele rzeczy, wiele spraw było nieistotnych, że myśmy nadali temu zbyt dużą rangę, a nie zatrzymaliśmy się w odpowiednim momencie, żeby pomyśleć o naszych ciałach. Mamy koniec lipca, początek sierpnia, jeszcze jest miesiąc wakacji. Zatrzymaj się. Idź przed siebie i niech Twoja głowa towarzyszy Twoim nogom w połączeniu z Twoim sercem. Spróbuj jak najczęściej łapać moment koherencji całego ciała, spójności całego ciała, a zapewniam Cię, że Twoje życie będzie miało inną jakość. Dziękuję.